Czy Amazon K D P jest jeszcze biznesem, w który opłaca się wchodzić w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego? Czy raczej rynek jest już tak bardzo nasycony, że nowe książki nie mają szansy się przebić, a jak tylko się przebiją, to cały czas je trzeba tak pompować reklamami, że ich koszt będzie zawsze wyższy niż dochód, a jak tylko przestaniesz reklamować, to zaleją cię nowe książki i znikniesz z rynku. Aż w końcu, czy jest szansa, żeby jeszcze w tym nadchodzącym sukces? Postaram ci się odpowiedzieć na te pytania w tym filmie, ale nie tylko odpowiedzieć, wejdę na żywo przy tobie na Amazon i sprawdzimy, jak mają się książki opublikowane w ostatnich trzech miesiącach w bardzo ogólnych nie pokazuje nam Keep Scout narzędzie, czy jeszcze warto wchodzić, czy nie warto wchodzić. Odpowiem Ci na to pytanie bardzo, bardzo szczerze i ta odpowiedź może Cię troszkę będzie takim, o jest, wiedziałem, a dla niektórych będzie po prostu kubłem zimnej wody na głowę. Także koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o tym pytaniu, czy jeszcze warto wchodzić, czy nie warto wchodzić, a ja już zapraszam przed ekran mojego komputera. Przyjrzyjmy się jednej z pierwszej niszy, bardzo ogólnej, bo będę wybierać tylko bardziej, <laughs> trudno nazwać niszą, rodzaj książek bardziej, tak bym to powiedział, czyli piszemy Facts Books, znajdujemy następnie tylko ostatnie trzydzieści dni, tak? Czyli jeśli przez ostatnie trzydzieści dni zobaczymy, że są tutaj książki, które się super sprzedają, na przykład zobaczcie The C I A World Fact Books, proszę, trzydzieści jeden tysięcy B S R i tak dalej sobie to leci. Tutaj też nowa książka dwa tysiące, no to akurat jest Disney, czyli nie można. Ok, ta sześćdziesiąt trzy do Tornado Facts Books for Kids i tak dalej moglibyśmy lecieć, ale nawet jak, jak klikniemy Keep Scout, to od razu widzimy, że nawet na tak ogólne słowo, jeśli to zawęzimy filtrem ostatnie trzydzieści dni, że jest to profitowe. No dobrze, no to inny rodzaj e, książek, który ja i moi kursanci e, potrafią e, zrobić i mieć z tego niezłe zyski. Weźmy na przykład cookbook. I też bierzemy tylko ogólne słowo, ale zawęzimy je do ostatnich dziewięćdziesięciu dni. Poczekajmy, aż się tutaj nam wszystko ładnie załaduje. Zobaczmy, czy przez ostatnie dziewięćdziesiąt dni, ostatnie trzy miesiące powstały jakieś książki. O, proszę bardzo, zobaczcie, co nam mówi Keep Scout. Och, aż się zaczął świecić nam na zielono.
Oczywiście, że jest profitowe. Jakbyśmy przejrzeli sobie te książki, to widzimy, że jest tutaj wiele niesamowitych okazji do stworzenia takiej książki, jak tutaj, tutaj widzicie, tak? Ok, super. No to może jeszcze jedną trzecią, żeby pokazać, czy faktycznie już nie ma możliwości na Amazon K D P, czy jednak są wciąż szanse. Co jeszcze weźmy? Weźmy popularne short stories. Spójrzcie, ja nawet nie zawężam, ja po prostu wklepuję główne słowa kluczowe, tylko ograniczam ostatnie dziewięćdziesiąt dni. No jak prosty jest już ten research, to sami, sama widzisz tutaj. Poczekajmy, aż się załaduje. Także praktycznie cokolwiek wklepię, czekam, czekam. Co za chwilkę niech się te dane tutaj wczytają. Ja tylko chcę Ci e, powiedzieć, że zwróć uwagę, że ja staram się wklepywać takie książki, które mają szansę mieć wersję Kindle. O, proszę, Profitable, tak? Także moglibyśmy tutaj to też zbadać sobie głębiej, które mają mało reviewsów, które można pokonać, gdzie, gdzie jest tak zwany gap, bo dobry research nie polega na skopiowaniu książki i dodawaniu więcej tego samego, tak? Tylko polega na tym, że opanowujesz ten skill, że potrafisz znaleźć to, czego brakuje, lub doścignąć jakąś książkę, która już się dobrze sprzedaje, ale e, nie idzie jej za dobrze i nie wygląda za dobrze, jeśli chodzi o reviewsy, okładkę i tak dalej. Po prostu wiesz, że możesz zrobić lepszą książkę, tak? Także, także są to książki, które mają wersję Kindle, dlatego że jest to wtedy dużo łatwiej promować, zdobywać oceny i mieć cały ten system, którego ja uczę moich kursantów i też klientów z całego świata. Więc jak tutaj już widzisz, Amazon K D P ma się bardzo dobrze, powstają ciągle nowe nisze, natomiast czy jest łatwiej, czy jest trudniej? No to uwaga, uwaga, to tutaj Cię zdziwię tym, tą oto odpowiedzią. Ponieważ jest łatwiej niż kiedykolwiek, ponieważ dzisiaj możesz praktycznie bezkosztowo stworzyć książkę high content, a na tym głównie skupiamy się w moim programie. Jeszcze rok, półtora roku temu trzeba było wydać nawet do dwóch, a czasem nawet czterech tysięcy dolarów, żeby stworzyć książkę high content lub, jak ja czasem mówię, high, high content, czyli czym jest książka high, high content? Pokażę Ci teraz taki e, przykład takiej książki. Na przykład weźmiemy Day Trading Book i znajdziemy sobie taką książkę. O, ta, zobacz, książka, tak.
To jest tak zwany high, high content, czyli tam jest dużo więcej chartów, dużo więcej bardziej specjalistyczna wiedza, no ale co możesz tutaj sobie zobaczyć, że cena takiej książki to jest dwadzieścia siedem dolarów i zobacz, ma osiemdziesiąt trzy reviewsy, dopiero wydana została e, w maju e, i ranking ma dwadzieścia dwa tysiące B S R. Można sobie bardzo łatwo teraz to wszystko sprawdzić, więc wejdźmy sobie w kalkulator. Ile ma stron? dwieście siedemdziesiąt siedem stron, więc wpiszmy sobie to na kalkulatorze. No więc wpisujemy dwadzieścia dwa tysiące B S R, to jest dziewięć e, książek e, dziennie. Z reguły to jest troszeczkę zawsze zaniżone, tak naprawdę to jest pewnie na minimum dziesięć książek dziennie, no to super. Ok, no to ile to będzie w takim razie w miesiącu? E, policzmy sobie, jeśli będzie dziewięć razy trzydzieści, e, co nam da około dwieście siedemdziesiąt książek, pewnie podejdzie pod trzysta, jeśli ten ranking się utrzyma. Ok, niech będzie nawet dwieście siedemdziesiąt. No to ile, jak teraz przejdziemy sobie na kalkulator royalties, tak, czyli dwieście siedemdziesiąt wpiszemy i mówimy tutaj tylko o paperbacku. Ile tam miało to stron? Wejdźmy sobie jeszcze raz, dwieście siedemdziesiąt siedem stron. dwieście siedemdziesiąt, a koszt był jaki? dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, wpiszmy sobie dwadzieścia osiem dolarów, czyli mamy royalties na poziomie dwunastu dolarów czterdzieści osiem centów, czyli dwieście siedemdziesiąt razy dwanaście czterdzieści osiem równa się trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć dolarów tylko z paperbacka, z czego to trzeba wszystko podzielić na pół, bo z reguły połowę wydaje się w high content na um, reklamy, czasem czterdzieści procent, jest czasem sześćdziesiąt procent, czasem trzydzieści procent, ale ja zawsze lubię liczyć te pięćdziesiąt procent, czyli podzielić na dwa, czyli zysk jest tysiąc sześćset osiemdziesiąt cztery dolary według dzisiejszego kursu, pomnożę razy trzy przecinek sześć, czyli sześć tysięcy sześćdziesiąt pięć złotych na czysto z tej książki każdego miesiąca, a mówimy tylko o paperbacku, bo moglibyśmy zobaczyć, jak idzie tutaj, e, jeśli chodzi o Kindle. Dlatego, że takie książki też się Kindle, o, tutaj mamy troszeczkę gorzej, ale też nieźle, jeszcze przyjdzie sto dziewięćdziesiąt cztery, czyli tak dwie, jedna sprzedaż na dwa dni, ale royalty tutaj jest dosyć wysoki, czyli myślę, że jeszcze te trzysta złotych się tutaj ukula, nie wiem, czy hardcover się sprzedaje.
A, słabo, nawet nie ma co liczyć, tak? Czyli na pewno na te sześć tysięcy złotych można z takiej książki spokojnie sobie liczyć, a zobaczcie, ta książka dopiero wystartowała w maju. No, a więc pod tym kątem jest łatwiej, dlatego że łatwo stworzyć taką książkę, używając tylko i wyłącznie A I od A do Z. Natomiast jest o wiele, wiele trudniej niż było kiedyś pod wieloma względami. To jest prawda, o czym wiele osób ci nie powie, a ja ci mówię szczerze, że jest po prostu trudniej, o wiele łatwiej było stworzyć proste zeszyty, książki, jakieś kolorowanki kilka lat temu. Nie trzeba było mieć żadnego planu biznesowego. No teraz tak to nie wygląda, dlatego że dzisiaj, kiedy chcesz stworzyć książkę, to musisz liczyć się z tym, że osoby, które już publikują książki, nie tylko mogą skorzystać z A I, ale mają o wiele większą wiedzę. Zobacz na przykład tego self-publishera, że jest książka w maju, tak, on już ma osiemdziesiąt trzy reviewsy. Zobacz, jak jest wspaniała okładka. Zobacz, jak jest wspaniale zoptymalizowany tytuł, podtytuł. Zobacz, jaki ma profil autora. Zobacz, jaki profesjonalny ma opis. Zobacz, jaki ma A plus content, tak? Zobacz, jakie ma... Nie ma tutaj, ale może na paperbacku będzie, bo głównie na paperback ciśnie. Zobacz, jakie ma editorial reviewsy, tak? Czy, te, czy tej książki nie, nie można pokonać? Można, bo na przykład nie ma jeszcze yy, nie ma jeszcze tego, nie ma jeszcze influencerów, reviewsów. No i myślę, że spokojnie w tej niszy można by jeszcze coś tutaj zaszaleć. Natomiast do czego zmierzam? Widzisz, to wymaga po prostu wiedzy, to wymaga przyłożenia się, to wymaga systemu, to wymaga poświęcenia pieniędzy na reklamę, to wymaga double check, triple check z coachem, który się na tym zna, to, ale jeśli tą wiedzę posiągnie, posiądziesz, to wtedy jest to wciąż jeden z najlepszych biznesów, jaki, jaki jakby możesz mieć, ale naprawdę to jest to, z czym dzisiaj się mierzysz, tak? Dla przykładu pokażę Ci taką książkę o faktach, z jaką ostatnio przyszedł do mnie jeden klient, żebym pomógł mu ją um, reklamować. Ach, nie pokażę Ci tej książki, bo nie chcę jakby jej może ujawniać, natomiast tak jest to jedna z tych tutaj reklamowanych książek. Ale jak spojrzycie sobie na tą niszę, jemu bardzo zależało, żeby uderzyć i konkurować z takimi książkami, ale niestety jest mały taki jeden problem, że jak spojrzysz na przykład, że chcesz zrobić po prostu kolejną Fact Books for Kids i tylko napchasz tam więcej faktów, no to mierzysz się z książkami, które mają trzy tysiące reviewsów, I z takimi niesamowitymi okładkami, z takimi brandami, więc coś, co może wydawać się profitowe, możesz tam sobie wskoczyć, nawet nie wiem, co na takie główne słowo pokazuje Keep Scout. O, profitowe, super, robię książkę. To jest za mało, to jest zbyt mała wiedza, żeby się tutaj przebić. I dokładnie to samo powiedziałem mojemu klientowi. Mówię, super, że zrobiłeś taką książkę, ale możemy ją zareklamować wstępnym budżetem, ale ja ci od razu mówię, że pewnie okaże się, że nie będziesz w stanie się w tej niszy tak ogólnej przebić na rynku amerykańskim i będziesz, jeśli nie masz budżetu rzędu na przykład dwa trzy tysiące dolarów na wydatek na reklamę w takiej książce i systemu reviewsów, żebyś szybko z tym szedł, to nie ma sensu, żebyś tutaj się bił. Jemu jednak zależało, no i tak to wygląda, jak, jak mówiłem, tak? Więc on już dzisiaj mi przyznał rację i pomagam mu stworzyć innego rodzaju troszkę książki, ale też w tych niszach, żeby w Q cztery nieźle wyszło. A tak przy okazji chciałbym nagrać film już teraz na temat Q cztery, czyli tego czwartego kwartału, jak się do niego najlepiej przygotować, jakich błędów uniknąć i uwaga, i co jest najważniejsze, co jeszcze działało w poprzednim Q cztery, ale już nie będzie działać w tym następnym Q cztery. Jeśli taki filmik byście chcieli, to proszę, żebyście mi napisali w komentarzu, a nagram wam taki filmik, dlatego że jeśli chodzi o Q cztery, to od dwa tysiące dziewiętnastego ile minęło? No, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć będzie to mój siódmy już Q cztery, a wiesz, że jest to najbardziej profitowy czas w roku. Dla mnie jeszcze bardziej jest profitowe są święta jakby wielkanocne. Natomiast Q cztery absolutnie jest czasem żniw dla Ciebie, więc daj znać, czy chcesz, um, czy chcesz takiego filmu. Ok, wracając, podsumowując, nadal Amazon K D P jest świetnym modelem biznesowym, nadal książki zarabiają, natomiast z jednej strony jest łatwiej, ponieważ jest A I, którym pomaga Ci wskoczyć na poziom high content, ale to nie jest kwestia stworzenia książki, ale jest o wiele trudniej, o wiele trudniej. Dlaczego? Bo trzeba zmienić całkowicie swój mindset, jeśli robiłeś do tej pory low content. Jest to kompletnie inny rodzaj gry, tak? Więc jest zmiana mindsetu i to jest najtrudniejsze. Zmiana strategii, co jest również nie najprostsze, ale jest możliwe. No i konkurencja, która po prostu jest o wiele bardziej profesjonalna. To jest Proliga. Ale dobra wiadomość jest taka, że ja uczę grać w Prolidze i tutaj są naprawdę, tu jest naprawdę niezła, niezła e, zabawa, więc możecie sprawdzić ten link, który jest pod filmem, jeśli chcielibyście zapisać się na listę oczekujących otwarcia następnej edycji. Pierwsza była niesamowitym e, sukcesem.
to wtedy możecie się zapisać, jak drzwi się otworzą, dostaniecie powiadomienie ode mnie. Ok, także jeśli chodzi o ten film, to już wszystko. Jestem bardzo ciekawy, czy uważacie, że, że nadal jest duża szansa w Amazon K D P, czy to już jest przebrzmiały biznes, czy lepiej wchodzić w coś innego. Też dajcie mi znać w komentarzu. Bardzo chętnie Wam odpiszę, bo odpisuję na każdy komentarz. Cześć, do zobaczenia w kolejnym filmie.